Dzień dobry wieczór. Fajnie, że tu jesteście. Lecimy z kolejnym tematem. A dziś torbą na ramieniu. Miałbym cały czas uczucie, że o coś mogę haczyć. Plecakiem jestem szybszy, bardziej mobilny.
Jestem szybki, a jestem szybki i wygram z każdym.
Więc plecak plus dwa aparaty na szelkach to bardzo dobry duet. Jestem świadomy, że są fani toreb fotograficznych.
Chuj z nimi.
Szybki filmik na temat plecaka. Czy plecak foto się sprawdza? Kiedy się sprawdza? I co lepsze, torba czy plecak? Posiadałem obydwa, także będę Wam mógł w skrócie powiedzieć, czemu wybrałem plecak. Nie wiem, może wolę plecak, bo tak bardzo lubiłem szkołę.
Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki.
Tak bardzo mi się dobrze kojarzy plecak, że może, może to przez to wolę plecak. Nie, chyba nie, to nie było tak. Zacznę od tego, jaki plecak ja posiadam. Jest to Think Thank Retrospective piętnaście. Kupiłem go w firmie Fototechnika, od której mam sporo sprzętu i zawsze jestem zadowolony. Nie, nie jest to reklama, ale polecam ekipę z Fototechniki, bo to fachowcy i mega spoko ludzie, więc polecam. Co do samego plecaka, to powiem Wam tak ogólnie o zaletach plecaka. Zobaczycie też, jak wygląda mój Think Tank i czemu go wybrałem, też Wam na końcu powiem. Plecak bardzo dobrze się sprawdza w moim odczuciu, jeżeli się pracuje na dwa aparaty i ma się je na szelkach. Torba wtedy chyba nie będzie najlepszym rozwiązaniem, bo jeżeli ona wisi nam na ramieniu, no to ten jeden aparat zawsze o nią będzie haczył. Mając plecak może być problem niby, bo będzie on się tutaj komponował źle z tymi szelkami, ale z moimi szelkami Rebel East ten plecak się komponuje bardzo dobrze i mam ruchomość tego aparatu dalej normalną, jeżeli chodzi o te szelki. Więc plecak plus dwa aparaty na szelkach to bardzo dobry duet. Ja nie wyciągam nigdy nic z plecaka tak naprawdę w trakcie reportażu. Plecak służy mi jako przechowywanie, ewentualnie zapasowe akumulatory. Nie wyciągam nic z niego, więc nie muszę go mieć blisko siebie. Nie zmieniam często obiektywów, w zasadzie to w ogóle ich nie zmieniam, więc plecak w moim odczuciu, w moim wypadku jest idealnym rozwiązaniem. Plecakiem też mam większą swobodę ruchu, a poruszam się dużo. Także torbą na ramieniu miałbym cały czas uczucie, że o coś mogę haczyć. Plecakiem jestem szybszy, bardziej mobilny.
Jestem szybki, a jestem szybki i wygram z każdym.
Także uważam, że plecak jest zdecydowanie bardziej odpowiedni do takiego reporterskiego stylu. Oczywiście z torbą też można sobie wyrobić odpowiednie nawyki i się dobrze poruszać, ale ja mówię o mojej perspektywie, także nie wyobrażam sobie, żebym tak mobilny był z torbą, po prostu. Mój plecak jest zamykany jakby od wewnątrz, ta główna klapa, także nie ma możliwości, żeby ktoś otworzył mi ten plecak i żeby coś z niego na przykład wypadło. Jest tam co prawda tylna klapa i tam mam schowane jakieś drobnostki, jakąś apteczkę podręczną, yy, jakieś dokumenty czasami, no jakieś tam pierdoły, zapasowy akumulator. Ale główna klapa jest zamykana od środka, także uważam, że to jest bardzo bezpieczne i słuszne rozwiązanie. Jestem świadomy, że są fani toreb fotograficznych.
Chuj z nimi.
I ich nie przekonam, ale moim celem nie jest wcale tutaj nikogo przekonywać. Chcę Wam pokazać kilka zalet, jakie niewątpliwie ma plecak w stosunku do torby. A jakie zalety ma torba? Nie wiem. Yy, nie wiem, ale chętnie się dowiem. Napiszcie w komentarzach, co uważacie, że jest lepsze w torbie niż w plecaku. Fajnie, jakbyście to konkretnie uargumentowali, bo ja się wcale nie zamykam. Być może kiedyś zmienię plecak na torbę.
Wykluczone. No bo, bo w żadnym wypadku. Nie ma takiej możliwości.
Tak jak zmieniłem wcześniej Canona na Fuji. Także jestem ciekawy, jakie zalety ma torba. Ja swoją torbę posiadam i noszę w niej lampy na reportaż. Torbę tą w zasadzie w bagażniku najczęściej i wyciągam ją dopiero na wesele. No właśnie, a co do samego Think Thank Retrospective piętnaście, to fajny plecak na taką ilość sprzętu jak ja mam, to jest raz. Wygląda bardzo dobrze i jest kapitalnie wykonany. Już używam go jakiś czas i jest nie do zajechania tak naprawdę. Jest mega wygodny, kompaktowy, dobrze się go nosi i świetnie wygląda. Także jeżeli chodzi o całościowe rozwiązanie, to uważam, że ten Think Tank jest jak najbardziej top. Już poprosiłem Was o komentarz, jakie zalety ma torba, także chętnie poczytam. Co do ogólnego wydźwięku tego filmu, to plecak w przypadku reportażowej fotografii ślubnej dla osoby, która się dużo porusza i pracuje na szelkach, uważam, że jest najlepszą opcją. Przekonajcie mnie, że nie, być może zmienię swoje zdanie, ale szansa jest mała. Tymczasem zapraszam Was na mojego TikToka i Instagrama po takie krótsze formy, a jak już zajrzycie na TikToka, Instagrama, to wróćcie na ten film i dodajcie lajka, żeby się poniósł w świat, no i zostawcie suba, by być na bieżąco. Na dziś to wszystko. Mięsistych kadrów życzę i do następnego.